Poprawiamy sobie tego Runnelguna, czy później?
Później.
Dobra, zacząłeś już nagrywanie?
Yes, King. Tak, królu. Jakbyś nie wiedział.
Yy, nie mam dźwięku, nie mam dźwięku.
A, myśl... Mhm. Co teraz?
Nie wiem, przydałby mi się dźwięk chyba. Dobra, nieważne, gramy bez dźwięku.
Crash bez dźwięku?
No.
Dobra.
Nawet waleczne te kubeczki, muszę przyznać, przerabiają tych dłużników na, mie na mielone. Widzisz, widziałem, że te chłopaki mają w sobie to coś. Nie byłbym tego taki pewny, szefie. Coś mi tu śmierdzi, jak sobie o nich pomyślę. Nie. Nie będę. Nie będę opowiadał żartów o personie z wszystkich wcześniejszych odcinków. Nie paruj żarem, Kostek. Jeśli te ancymonki wkręcą mi jakiś numer, będę gotów.
Oj tak. Oj i to jeszcze jak będzie gotów.
Pszczółka. Pszczółka.
Pszczółka Maja sobie lata. O, co to był za jęk?
To był...
Oj, oj, oj.
No co te dźwięki jeszcze pamiętam.
O.
Oj nie, innego ulta muszę wziąć.
Czekaj, pod którym się przełączało broń?
Chyba że nam się jakimś cudem uda, ale wątpię.
Chwila. Kurde, pod którym się przełączało broń?
Yy, Pod X-em, nie, czekaj, ty masz pod L B na górze.
Aha, to mi nie działa.
Hazard Game. <laughs> Zrób tak teraz. Jak będziesz zaczynał następny odcinek, to witam was w kolejnym odcinku Hazard the Game.
Yy... Dobrze, tak zrobię. Ale pojawił mi się jakiś dżin.
Jak Jean, daj streama.
No, oto ja, dżin gry, spełniam pierwsze z twoich trzech życzeń.
Ile mamy hapca?
Ja pierdolę, czemu mam tyle H P? O, działa mi.
Działa! Dobra, ale mi nie działa strzelanie!
Zbijam się.
A nie, mi się zbindowało domyślne.
No.
Tak, tak speedrunnerzy grają.
Dobrze, speedrunnerze.
No i broń mam, kur... Ale co ty robisz?
No zbijam sto H P.
Ale po co?
No bo to trochę nie fair.
No jak to nie?
Bez sensu.
Dostałeś, dostałeś od gry.
O. No. Ale to za łatwo.
I co z tego? No dostałeś, no to życie.
No nie.
Life is simple, tak?
Life is, life is... Life is life, jak to mówią.
Li- fuck, fuck my life.
Tak.
Yy.
Tak też mówią.
Mm. Tak taka piosenka mówi.
Dokładnie.
Co za ciul?
Tak, ja mam trzy H P, a ty masz jeden. Polecam. O, mam dwa H P, a ty masz jeden. Mam jeden H P i jeden.
Yy, kula? Yy, czemu ta kula nie jest parable?
Napraw mnie!
Czy ta kula jest parable? Tylko ja to nie wiem.
O, to jest najgorsze.
No. Jeszcze je tyle.
Dobra.
Na jedno wyjdzie.
Ale mamy trzy.
Mamy, no. Nawet y, dwanaście. No nie, już mniej.
Ale mamy trzy, to najważniejsze.
Tak.
Tu se przyjdzie. Czy gdzie se przyjdzie? Aha, tu se.
Nie, no gdzie ty idziesz? Kobieto. Co sobie wyobrażasz? Mm. E, cześć.
Mamy trzy. Mamy trzy. Dobra, ja się po prostu skupię na ucieczce chyba. Tak.
E, przepraszam, a gdzie jest platforma jakaś? Wiary!
Obywatelska w Sejmie. Ja się odrodziłem.
Mega.
Za cenę twojego H P. Zaraz zrobię to znowu.
Nie zrobisz tego już.
Ale no, a, jest. Jezu, no. To jest po pro-, on jest po prostu jak woźny u nas w podstawówce. Mówię ci. To tak, tak jest.
No tak jest, tak jest.
A, prawie. Teraz? Teraz tu.
No, mi nie skacze ten filiżanek. S
Ej, to jest parable jednak.
Filiżanka z AliExpress.
Mam, mam ulta, mam ulta, ty też masz ulta, wal ulta.
Chwila, chwila, odrodzę cię. Czekaj, bo ona coś czyta. Nie, nie to, nie to! Umrę. Nawet nie trafiłem.
Zepsułeś trochę.
Yy, dzień dobry. Mhm. Chyba mam tą broń do tego.
Nie no, masz dobrą broń do tego właśnie.
Wolałem mieć kulki.
No, dobra, nieważne. O, jest, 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 nie!
Yy.
Nie żyje!
Używasz exploitów.
Nie, no to jest wbudowane w grę, normalnie. Łatwo.
Easy. Nawet nie było trudno.
No, to nie jest złota flaga.
No nie.
Sebzydła psuka.
Sebzydła pszczółka.
Idziemy na syrenkę. A, najpierw co?
Nie możemy jeszcze.
Pali, plądruj. Ha, uniknąłem cię, ciulu. O nie. O tak. O nie. O, o, o chyba tak?
Oh yeah, yes king.
No przecież to... Mam ulta takiego ciulu.
Chyba zmieniłeś.
Nie, właśnie nie.
No.
No jak?
Co gwiżdżesz, psychopato?
Jezu, to kraken!
Matko jedyna. Damian. Mówiłem, żebyś nie puszczał krakena w kiblu.
<laughs>
Nie oddawał krakena.
To gdzie na dworze miałem?
Y no tak.
<laughs>
Na pewno nie w kiblu. Jezu, pies!
Miśka!
Miśka lubi jabłko! Podobno.
Daj jej!
Nie mam. Skończyło mi się. Co gwiz... Co gwiżdżesz, psy... O kurde. Dzień dobry. To się da zabić. Ile ty masz życia jeszcze, człowieku? Ogarnij się.
Nie wierzę, że to sam zrobisz. Masz ulta tak a propos.
Yy, yy, dzień dobry.
To chyba w język musisz walić, tak mi się wydaje.
And begin. Dobrze ci idzie. Tym potrójnym.
Wiem, że mi dobrze idzie. Ej, no co ja mam za ulta? Nie, no dobrego mam. No, gdzież to do tego córy?
<laughs>
Ja muszę zobaczyć, jakiego mam ulta. Weź padnij, albo coś.
A, no spokojnie. Jakbym jeszcze mógł. O.
No i teraz.
O właśnie.
A. To będą psy.
Thank you.
Zepsułem chyba trochę.
Nie, trafiłeś. Jezu. Kamracie.
Sumracie? Masz ulta, masz ulta, wal ulta.
Dobrze, dobrze, już.
O, w dupę. To rekin ze szczenek.
O, chyba się rozjuszył.
Też mi się tak wydaje. No i gdzie to leci? No więzor.
No wiem, no ja cię pies w dole.
Ja rek. Ha, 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 ha.
Ha, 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 ale śmieszne.
Rekin.
Mhm, miło. Ze strony rekina.
O! Już. Prawie. Wal ulta. Jezu, to ten kraken. On też był czarny.
Mhm. Sugerujesz coś?
A, dobrze.
Thank you.
O, w dupę. Dawaj, wal, wal. A, miałem ulta.
I aha, to było bardzo fair zagranie z twojej strony.
A.
No. Nie, nie. Aha.
Też leci.
Ja pies w dole.
<laughs> Się walił, to co? Jezu, Jarek.
Jarosław. Staw herbatę. No, nie wiem, jak to uniknąć.
<clears throat> Może musisz wziąć sobie ulta na...
O, o, o.
Weź sobie ulta tego, wiesz... Yy... No, bomba dymna.
O. Chyba nie muszę, wiesz?
I tak trzeba będzie to powtórzyć.
No będzie, ale nie teraz.
No, teraz yy, run and gun i odcinek zaliczony.
I kurde, elegancko.
Tak?
Dokładnie. Zaliczony jak... jak poprzednie odcinki.
Wielka C B D. Wytnij to. <laughs>
Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie.